TikToczki były oglądane już, czy jeszcze nie? Jeszcze nie były. Dawaj TikToczki? No wiecie, ja mogę, nie? Ja mogę. Chcemy TikToki, plosie, muzyka TV, tak? Ale ty jesteś słodki ziomek. Dobra widzowie, oczywiście stream jest dlatego, żebym ja się nie nudził, żebyście wy się dobrze bawili. Oglądamy te TikToczki, mam tutaj przygotowane TikToczki. Wow, nawet jakiś przystojniak się znajduje nawet na tych TikToczkach. Zobacz muzyczny. What the hell?
Trochę wyglądam jak Robert Lewandowski, ponieważ mam takie same włosy jak on, na przykład. Takie same mamy ubrania na przykład, garniturowe na przykład. Na przykład tak samo się odżywiam jak on.
Serio, lewy ma wydziarane JP na klacie?
Proszę na mnie nie mówić ziemniak, jajko, Dracula, bo mi skorupka pęknie. Bajo jajo.
O kurwa, to było tak niespodziewane. Myślałem, że jedyne co to, że ma ziemniaczaną główkę. Główkę miłości. <laughs> Ale potem to dojechało, nie? To było zajebiste.
Jeśli przypadkowo wypadniesz z samolotu, większość ludzi myśli, że najlepiej wylądować w wodzie. Ale to najgorsza opcja.
Okej.
Woda bardzo słabo się ugina, a przy prędkości ponad 200 km na godzinę zderzenie z nią będzie niczym uderzenie w beton. Lepiej znaleźć inne miejsce do lądowania. Na przykład jakieś miejsce, które ma kilka lokalizacji w Polsce, co zwiększy Twoje szanse. Sarat Kebab będzie idealnym wyborem. Serwują tu wyjątkowe kebaby z mięsa, które sami nabijają.
Dobra, chyba twoja mama otworzyła kebaba, Dawidos, i chciała zrobić kryptoreklamę na streamku, nie? Chyba głodny byłeś, jak TikToków kurwa szukałeś, nie?
Spójrz na tego typa. Ale usiadłabym mu na twarzy.
Takie 6 na 10, ale do jebcia.
Powiem ci, że jak nie dostanę dzisiaj bolca,
Widać, że pierwsza część TikToczków jest przez Dawidosa, nie? Robiona. Widać.
Ranking, gdzie bym wsadził swojego piekielnika. Mrowisko, myślę, że byłyby to...
Kto to kurwa jest?
Ranking, gdzie bym wsadził swojego piekielnika. Mrowisko, myślę, że byłyby to nowe doznania, zwłaszcza że dużo mrówek mogłoby być dziewczynami. Myślę, że
O pierdolę.
byłoby to bardzo ciekawa opcja. Ul, to samo się tyczy, tylko że osy są nieco większe, pamiętajcie o tym, chłopacy. Niszczarka, myślę, że byłby dwa razy cieńszy, za to trzy razy dłuższy, ale nie opłaca się, to jest pewnie droga taka niszczarka. Szkiełko, no zależy, czy mógłbym zachować to piwo. To nie wiem, to zależy, no to dałbym tak na środek.
Ja pierdolę, kto to jest? Dawidos to jakiś twój ziomek?
No to nie wiem, to jest jakaś żarówka zepsuta. Zawsze mógłbym je pierdolnąć prądem i mogłoby być naprawdę fajnie. To szóstka mi się wydaje. Majonez, no to nie wiem co to kurwa bym powiedział.
I moja jedyneczka, i moja jedyneczka. Kto nigdy nie wsadzał majonez, niech pierwszy rzuci kamieniem, nie?
Myślę, że byłoby to całkiem przyjemne, ale zostawmy jeszcze miejsce dla czegoś lepszego.
O, lód, no to byłby ciekawy masaż prącia, ci powiem, stary siódemka. Myślę, że byłoby to odpowiednie miejsce. O kurde, no to kurde kuszące ci powiem, nawet nie wiem czy nawet nie na jedynkę, no ale kurwa jednocześnie dobry kształt, a z drugiej strony nie wiem, czy by się zmieścił. No niestety. O kurwa, no to teraz, no to...
Czekaj, kurwa, przewinąłem. Ja pierdolę, proszę, daj na 10, daj na 10 tego pieska.
Dobra, nie będę męczył zwierząt i waszych uszu.
Uff, dziękuję.
O, Sly, myślę, że to by był odpowiedni kandydat na miejsce pierwsze. Pamiętajcie, dbajcie o ranking.
Ja pierdolę ciężar, nie?
Z czego koszulka? <laughs> Z
Pewnie kurwa Tommy Hellfinder, czy jak on tam kurwa mówił.
napleta twojego starego.
Dobra, kurwa, jakby... Czy Giorgio jest na coś chory? Czy on jest takim kurwa szpotem z natury?
<laughs> Z napleta twojego starego. Automaty Giorgio 5.
On jest taki kurwa u, on jest taki u, nie? On jest taki u. On mieszka w ogóle poza Polską, nie? W jakiejś Holandii czy tam Niemczech? Ja pierdolę, on jest pierdolnięty.
Polisz mi cipeczkę. Polisz mi cipeczkę. Słodką mam szpareczkę.
Mam kurwa dosyć, mam kurwa dosyć. Już mi się nie chce oglądać tych TikToków, kurwa. Nie mogłem przełknąć j***nej wody, jak usłyszałem to gówno, kurwa. Ja pierdolę. Kolejna kompilacja TikToków będzie wybierana przez zupełnie inne osoby. Nie wspieramy hazardu, nie wspieramy hazardu.
Naród wspaniały, tylko ludzie kurwy. Co czwartek z Rzeczpospolitą pas... Naród.
Dobra, ja widzę, że on ma godło Polski na prawym ramieniu. Przez chwilę wystraszyłem się, że to jest cosplay kogoś innego, ale chyba to na szczęście po prostu jakiś Józef Piłsudski czy coś w tym stylu. Bo myślałem o takim malarzu jednym, ale na szczęście to nie on. Albo <laughs> bo jeszcze o kimś innym, no.
A pani na autobus czeka?
Co?
Na autobus pani czeka?
Ja pracuję.
Grzyby pani zbiera.
Proszę?
Grzyby? Sprzedaje pani.
Pracuję z klientami.
A co, ale to znaczy? Jakie?
Ej, jak ładnie nazwane, jak ładnie powiedziane o kurtyzanie, nie? Ej, ja pracuję z klientami.
Laska spinałem pieszczoty pocałunki 6 na 9, każdy rodzaj oprócz kawioru i złotego deszczyka.
Laska 6-9, k***a, z finałem, każdy rodzaj seksu oprócz kawioru i złotego deszczu. Obrzygałbym się, stary, ja pierdolę, k***a, ona jest taka stara, a pewnie robi to k***a pierdolone całe życie, czajcie? Ktoś za to zapłaci. Wow! Yeah! Zajebiste! Ty, ale to ty sam zrobiłeś to muzyczny. <laughs> Muzyczny, ja myślałem, że to ktoś zrobił, a ty sam to k***a wstawiłeś. Ja pierdolę, jesteś bossem.
<laughs> Zajebiste.
Czy można robić lodek, gdy boli gardło? Błona śluzowa gardła i migdałki są zaognione i opuchnięte
Ja nie mam migdałków. Ja nie mam migdałków, wycięli mi.
oraz zawierają mikrourazy. Tarcie wielokrotnie pogarsza uczucie i ból. Bakterie, które są przyczyną zapalenia gardła, mogą dostać się do płuc i spowodować jego zapalenie. Właśnie dlatego są zabronione, kiedy ci boli gardło.
To było tak zwane wychowanie do życia w rodzinie, tak? Chłopaki, nie opierdajcie gały koledze, jak boli was gardło.
Kurwa, jaki devolaj, no fryzura jest dopalona.
Czy Giorgio ma devolaja na głowie? Jak? Co to znaczy mieć devolaja na głowie? Ej, w ogóle devolaje są zajebiste. A co to znaczy mieć kurwa devolaj na głowie, człowieku? Dobra, jak byłem młodziakiem, to dosłownie moim marzeniem było mieć takiego irokeza, ale mój stary zawsze mi mówił, że będę wyglądał jak debil i że nie ma szans i bardzo dobrze, że mi tak mówił, <laughs> jakbym tak wyglądał. Ta, to jest ten! Eklerka! Eklerka na głowie, nie? Dosłownie.
Mi się ona podoba. Ważne, że mi się podoba. Mi się podoba, dziewczynom się podoba i o to chodzi, kurwa.
No i o to chodzi, nie? Ej, ona jest zajebista! Dzika Monika! Dobra, 3 minuty, kurwa. Zobaczymy, co tym razem. Ostatnio też ją oglądaliśmy, jak były TikToczki. Wjeżdżam.
Jestem dzika Monika! Yeah!
Ej, ona czuje chyba, robiąc takie rzeczy, ona czuje jakby jakiś, wiecie, taki instynkt, kurwa, zwierzęcy w niej się załącza. Ej, ona chyba biegła, kurwa, nie wiem, ona przekroczyła jakąś prędkość światła chyba, jak biegła. Dobra, wytłumaczcie, o co jej kurwa chodzi.
O! Za mocno! A w ogóle, witam, to ja dzika Monika.
Zwitała się już!
Ha?
He? He? What the shit? Ona wie, o co chodzi w ogóle i co się dzieje?
Ja! Siła drzemie we mnie!
Ej, dobra, ona oddycha, jakby miała zaraz zejść. Słyszycie to? Jakieś takie, jakby jej piszczałka jakaś w gardło weszła. Ej, dosłownie ona brzmi tutaj jak te kurczaki takie z piszczałką.
Ej, dosłownie 1 do 1.
A wczoraj, kiedy przed domem wyrwą chwasty,
Łota, ona ma jakieś napady dopaminy. Bo wczoraj jak pod domem wyrywałem chwasty, o co jej chodzi?
latały pszczoły. Musiałam je odganiać.
What the shit? Ej, dobra, ja szanuję takich pozytywnych ludzi, co mają tyle energii.
Musiałam je odganiać.
Wy typy? Dobra, i dlaczego twoje 5 minut nie było dzikiej Moniki? Przecież ona by wygrała ten program. Ej, dobra, ona legitnie musiała zjeść kurczaka piszczałkę, pa. Ona brzmi, jakby zjadła to, dosłownie. Ona musiała to wpić.
Jest git, nic mi nie jest. Ale... O, jak mi serce wali.
Ja pierdolę, ty. Zajebiste to jest, nie? Ja też tak będę robił losowo na streamie. Zajebiste.
Przybył z Japonii ten malutki ktoś. Dzieci pokochały go i każdy chce go mieć. Dzieci kupują po 5 pudeł, bo to labubu jest. Labubu, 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 malutki labubu.
I'm done, kurwa, nie? I'm done, kurwa, ty. Ja pierdolę. Ej, a jakby po pierwsze to chyba La Fufu. O, to jest La Fufu. Po drugie, to taka piosenka istnieje, czy ona sobie ją wymyśliła? Wymyśliła? Szacun.
Kupujemy go. Czy w Japonii, czy w Chinach, kupujemy go. Ten malutki stworek śliczny jest. Ten malutki stworek śliczny jest. Ma na imię Labubu, Labubu, Labubu. Jezu. Wleciała mi mucha do ucha, wleciała mi mucha, bo Labubu trzy.
Ona by była idealną aktorką. Widzicie, jak się ten z niekomfortowej sytuacji mogło się szybko wykaraskać? Zajebiste.
Ranking
O! Cesarzowa internetu! To jest chyba moja ulubienica zawsze z TikToków.
Ranking pączków ciasto od 1 do 10. Pączek o smaku płatków mlecznych i bitej śmietany 10, bo takiego pączka nie
10?
widziałam. Pączek normalnie taki przypieczony, ale tu nie ma kurde, ani dżemu, ani kurde. Ruklu 9.
Ja pierdolę, jaka rozkminka. Co ona tak mruczy pod tym nosem? No bo ona to wiesz, widzi takiego ponczusia i ona tutaj bejtuje, że 9 czy 10, ona to by każdego pewnie chętnie zjadła, zresztą ja też. To nie lubi sobie kurczę donacika albo ponczusia.
Pączek o smaku orzechów i o smaku posypanej posypki,
O smaku orzechów i o smaku posypanej posypki. Je. Jak to wygląda, jakby k***a była panierka z KFC i żółty ser na tym, nie?
posypanej posypki, takie miejsce ósme. Pączek, no i do tego zakryta dziurka, no i ciastko 7. Nie widziałem takie miejsce ósme.
Co? Jaki?
Pączek, no i do tego zakryta dziurka, no i ciastko 7.
Pączek zakryte dziurkami ciastko.
Nie widziałem takiego pączka. Pączek
Wow, zajebisty! Z tofifi na środku. Ej, wygląda, jakby był dobry. Jak ma jakieś nadzienie w środku zajebiste, zjadłem w chuj.
ciastkowy 6, tak to nie
No jak 6?
wymyślą. Pączek o smaku słonego karmelu, tu polewany orzech 5.
To co będzie pierwsze? Na przykład taki już mi się mniej podoba.
Pączek o smaku czekolady
Pączek z truskawką i gównem. Zajebisty.
i truskawki posypki 4. Pączek o smaku czekoladowym 3. Pączek o smaku cytrynki
What the shit? Skąd ona wie, co za pączki?
i białej czekolady miejsce drugie. Pączek o smaku drzemu
<laughs> Skąd ona wie, że to jest o smaku dżemu?
i okruszków od ciasta miejsce pierwsze. Co oni tu nie wymyślą.
Zajebiste, nie? Zajebiste. Dobrze jej poszło. Akurat tak się zgrało, że od 10 do 1 jej pasowały te pączki.
Jak szef, tip za tip, zostawiają mi holo piwko, tu ty tak, dzień dobry tu.
Dobra, Kajsinat na pewno nie widział tej nutki, nie? Czy naprawdę oglądał to Kajsinat? Widział? Kep. Kepujecie. Naprawdę? Widział? To jest serio. Pojebany. Dobra, wierzę w to.
Wypłacamy w kurwę gruby plik na stacji pieprzyk.
Pierwszy.
That's what I wanna hear. What the fuck? Run that shit back.
Jak szef.
Jo, siadło, siadło. No, co się dziwić jak taki banger. No nieźle, no nieźle. Chyba podobny. What a shit? What a shit? Donald Tusk i Zbigniew Kucharski? Podobieństwo? W porządku. Aczkolwiek nie poruszam tutaj politycznych tematów, tak?
Mamo, nie musisz się martwić już. Mamo, to dla ciebie, nie płacz już. Mamo, zrobię jeszcze dużo w chuj. Mamo, serio nie przyjmuj. Mamo, nie musisz się martwić już.
Jo, no polski underground się rozrasta, dziękuję za 200 wyświetleń, shoutout za to. No i co? Chyba można powiedzieć sobie jasno, jak Maga ma konkurenta. Aczkolwiek jeszcze musi trochę pouczyć, nie? Ale no, Maga może mieć konkurenta, naprawdę nie oszukujmy się.
4 litry herbaty.
Na chuj komuś tyle herbaty, ale w ogóle jaki kubek ma zajebisty.
4 litry herbaty.
Ja pierdolę, kto gotuje kurwa 4 litry herbaty w pierdolonym garze? Ja tak piję? W garze zagotowujesz herbatę? What the shit? Nie żartuję? Dobra, jesteście chorzy. Da się? Dobrze, że lewa ręka jest w górze, ale tak czy siak w ogóle szacunek dla tego dziadka, jakby naprawdę ktoś w tym wieku tak, wiecie, to nie jest takie proste. Ja bym się połamał kurwa przy tym pewnie. Nie zrobiłbym tak, nie ma szans. Szacunek dla tego dziadka.
Jak ty to robisz? Chłopak to i tak będzie twój
Ja pierdolę. Co to kurwa jest, nie? Dobra, ale co, myślicie, że poszedł teksik? Czy nagra TikToka za 5 zeta? Jak chuj, nie? Tutaj pewnie poszło, kupisz mi piwo, a ziomek, który akurat był, powiedział: kurwa, taki pomysł w głowie mi się narodził. Gada, kupię ci piwo, jak nagrasz mi TikToka do fagaty. Ale kurwa, to mi Halfinder, kurwa siedzi. Dobra, ja legitnie jak czasami odbieram paczki, to wydaje mi się, że właśnie mniej więcej tak mógł wyglądać kurwa przewóz, nie? Łata się, pierdolony Adam Małysz.
Uwaga,
O! Wow! Brainroty! Cesarzowa internetu robi brainroty!
ranking małpa w bananie 10. Uwaga, ranking małpa w bananie 10.
Jak się nazywa małpa w bananie? Bo nawet nie wiem. Ja nie znam tych nazw brainrotowych. Chimpanzini bananini! Na 10. dała, ja pierd...
Rekin kurde z butami Adidas 9.
To był tralalelo tralala, to nawet ja to wiem. Ja pierdolę, nie? Na 9. Ja pierdolone z Haniugenem.
Satur kurde ze stopami
Saturn kurde ze stopami tego.
ludzkimi 8.
Kto to był? Saturno coś tam. Lawaka Saturno Saturnita.
Kot
O, to jest Tripi Tropi. To jest Tripi Tropi, czy jakoś tak.
kurde ze stopami ludzkimi 7.
Dobra, ona popadła w jakąś kurwa pętlę, nie? Dlaczego ona po prostu daje od dołu? O! To jest bry bry patapim, je je je.
Korzeń kurde ze stopami
To jest, jakbym miał swoich ziomali na przykład przydzielać do postaci z brainrotowych, to bry bry kurwa patapim to by był Amadi. Jak chuj, nie?
męskimi ludzkimi 6.
Jak to się nazywa, kurwa? Boneka Ambaladu? What a shit? Boneka Ambaladu.
Żaba kurde w oponie od samochodu od koła 5.
Co to do kur... jest? Jak to się nazywa? Davidos? Nie, na pewno nie. Tropa Tripa? Glorbo? What the shit?
I tu mamy jeszcze taki niedźwiedź, kurde. Jako ryba 4.
O! A to nie był Bombardini Gusini? Bombambini! Bombini Gusini! Bombardini Gusini, yeah, yeah, yeah. Skąd ty to wiesz? Oglądam shorts na YouTubie.
Orzeł, kurde, jako samolot 3. Kurde,
O kurcze, Capybara... Kurczę, nie wiem. Nie wiem, jak to się można nazywać. A to jest bubr. Czy to kapibara? Jak to się nazywa? Kokobara? To jest kokobara?
bób jako kokos miejsce drugie. I miejsce pierwsze.
O, ale chociaż pierwsze miejsce dobre.
Korzeń od drzewa trzyma kij, kurde, do grania w hokeja miejsce pierwsze.
Szacunek cesarzowa internetu. No tutaj ten kurczę Trippy Tropa na siódmym trochę mnie zawiódł i Tralalero Tralala na dziewiątym mnie strasznie zawiódł, nie? Przejebane ten Patapimek na szóstym. Kurde tego, nie? Kurde, kurde.
Nothing beats a Jet2 holiday. And right now, you can save £50.
Jak on chyba donata dostał 15 zeta na Twitchu. Albo przepierdolił kurwa Fortnite'a.
Kurwa, muszę zapierdolić ręcznie, bo Dewolt ma przerwę, mówi.
Niezły, mechanikarski taki tutaj tego żarcik, że wiecie, szluga jara sobie tutaj tego, nie? Mocne, mocne, Dawid, doszpąciłeś. Jakbym miał kurwa kiedyś wesele i bym miał tak wyglądać, to bym się chyba kurwa pochlastał ostro, nie? Dobra, pytanie, ile trzeba zapłacić, żeby taki ziomek przyszedł i udawał Skolima? A babuszka tak gada, o tutaj jaki kurde umieśniony. Opa, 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 opa. Wjechała normalnie. Pa jak... Ale jak wywija jeszcze w tym wieku, również szacunek. No tak, to TikTok, zapomniałem.
To uczucie, kiedy słuchasz Skolima i jesteś skolimiarą i koleżanka do ciebie napisze, że ją zaraziłaś Skolimem i żeby się jej to wbiło z głowy.
Nikt nigdy kurwa tak nie powiedział. To jest AI, to jest AI nagranie. Czy naprawdę istnieją fani Skolima? Dobra, ja w sumie ostatnio byłem, jak jadłem kurwa żarcie, to normalnie widziałem babeczkę, co miała czapkę Skolim, nie? Dobra, w ogóle czaicie, że ktoś zamawia ten Król Latino kurwa czapkę? Zajebiste. Gołąb jest kurwa goniony.
To wygląda jak case, jakbyś miał grać w Subway Surfers, ale ty jesteś tym ziomkiem, co goni, a nie spierdala, nie? To jest kurwa taki case.
Test psychopatyczny. Jeśli masz co najmniej 7 na 10,
Ej, dobra, on wygląda jak Eripe, nie? Dobra, robimy test psychopatyczny.
jeśli masz co najmniej 7 na 10, to jesteś psychopatą. Podnieś palec, jeśli możesz płakać na zawołanie. Podnieś palec, jeśli śmiałbyś się, gdy dziecko by się przewróciło. Podnieś palec, jeśli denerwuje cię, gdy ktoś za głośno oddycha. Podnieś palec, jeśli potrafisz łatwo manipulować ludźmi. Podnieś palec, jeśli lubisz jeść kostki lodu. Podnieś palec, jeśli już kiedyś sprawiłeś, że pierwsza osoba, która pojawia się po kliknięciu udostępnij, potem więcej, płakała.
Co?
Podnieś palec, jeśli potrafisz kłamać o swoich emocjach, a nikt tego nie zauważy.
Widzowie, zesrałem się w spodnie i mi przykro.
Podnieś palec, jeśli używasz kłamstwa, aby uzyskać to, czego pragniesz. Podnieś palec, jeśli potrafisz rozpoznać kogoś po dźwięku kroków.
No jak, kurwa, nie da się.
Podnieś palec, jeśli masz kilka osobowości dla różnych osób. Skomentuj, ile palec podniósł ty psychopato.
4! Sharon betoniarze. Jak da się rozpoznać kogoś po niby ten tuptaniu? What a shit? 10? Wypierdolone pojeby. Marcin Gortat, XRIP. Tutaj ten kolab powstał. Osobowości. Nieźle. Dobra, to jest piękne, że TikTok stał się już taki, że zarówno młodzi, jak i starsi już mają TikToka. Wiecie, już żyjemy w takich czasach, że dosłownie babcie scrollują TikToka, nie? I to jest tak zajebiste, bo dzięki temu powstają takie piękne filmy, kurwa, nie?
Ej, bo Filip stoi za garażami na chyba za garażami no stoi Filip. Filip, czemu stoisz? Czemu się sprzedajesz w Biedronce za 4,99?
On to wymyślił, on to wymyślił. Cinema.
Wiesz, ona nie jest typem kobiety jednej na
Yo, to jest chyba syn George'a. To jest chyba syn George'a. Albo największy fan Giorgio.
tysiąc, ani jednej na milion. Ona jest typem kobiety raz w życiu, więc albo ją mocno kochasz przez całe życie, albo żałujesz, że straciłeś na zawsze.
Mądre słowa, naprawdę mądre słowa.
Chodzę w to na serio, jestem kurwa graczem, zaczynam następny sezon. Telefon mi dzwoni, dzwonią z jakąś ofertą. Nie wiem, o co chodzi, na mnie chcą zarobić pieniądz.
Ja nawet nie wiem, czy powinienem się z tego śmiać, kurwa, nie? <laughs> Nawet nie wiem, czy powinienem się z tego, kurwa, śmiać.
Cześć kochani.
O nie! Znowu! Znowu Labubi, Labibu.
Cześć kochani. La bubu, la fafu, la bubu, la bubu.
Hop siup, ugotowałam dzisiaj świeżutki bób.
Yo! Ona nie czuje, jak rymuje. By the way, jadłem jakiś czas temu bób i był zajebisty.
Świeżutki bób. Wsadzam w dziób. Pyszne, pyszne.
Ej, ja jadłem z tym normalnie. Ona tak wysysa. Bób je gównem? No k***a, smakuje jeszcze lepiej.
Konkret. Znowu wjeżdża, znowu łykam, robię testa.
Ja pierdolę, czajcie? To jest typ człowieka, który napierdala w Ibiza gwiździny do 7 rano naćpany mefedronem w białych rękawiczkach, kurwa, i potrafi tak kręcić p***anie łapami jak jakiś kurwa debil. Kumacie, o co chodzi? Mefedron final boss.
Ej ludzie, bo ja miałam całą noc otwarte okno w pokoju i ja mam ptaka w pokoju. Ludzie, ja mam ptaka w pokoju. Ja pierdzielę. Patrzcie to. Ja
Ej, dobra, jakieś jak byłem u babci, był balkon otwarty, normalnie gołąb kurwa wleciał, nie? Ja mówię, ty, łata się, gołąb na kanapie siedzi. Ja mówię, co się kurwa stało? I jak chciał wylecieć, to najpierw zapierdolił w okno i dopiero potem do balkonu.
Patrzcie to. Ja pierdzielę. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Tam, patrzcie.
Ale jak skitrany.
Ja mam ptaka w pokoju. Ja pierdzielę.
Czemu on nie może w górę się wzbić? Mu się coś chyba stało. Dobra, w ogóle, kto tak robi? Ja bym się bał, że mi robale kurwa lecą.
Świneczko. No przecież nie będziesz się ze mną chyba kąpał.
Dobra, te TikToki to takie gówno. W ogóle co to jest za świnia? Zajebista jest.
No przecież nie
Ej, legitnie, mieć taką świnkę małą w domu, co zajebista. Nie? To jest dzik? A on urośnie? Czy będzie takim małym warchlaczkiem cały czas? Nie urośnie? Pomyśl? No dobra, może to jest dzik miniaturka? Dlaczego nie ma dzika miniaturki? No przecież psy na przykład są takie, że wiesz, masz na przykład duży, średni, takie miniaturki psów. No to dlaczego nie mogą tak skomponować genotypów, żeby zrobić, kurczę, dziki miniaturki? Ha? Miniaturkowy to ty masz k***a mózg, debilu? No i dobra, właśnie tym akcentem kończymy już oglądanie dzisiaj TikToków. Dzięki za to, dzięki za to. I tak już nie ma więcej, to był ostatni TikTok, dlatego tak mówię.